Cześć, dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić szybki sos pieczarkowy. Zaczynamy od pokrojenia dwóch cebul i posiekania trzech ząbków czosnku. Cebulę i czosnek podsmażamy przez 2-3 minuty. W międzyczasie kroimy 500 g pieczarek w półplastry. Gdy cebula i czosnek są podsmażone, na patelnię dodajemy pieczarki. Podsmażamy na małym ogniu przez około 10 minut. Następnie do pieczarek dodajemy 4 łyżki sosu sojowego i 2 łyżeczki kurkumy. Mieszamy i dalej podsmażamy przez 2 minuty. Teraz dolewamy 200 ml wody i zagotowujemy. A w międzyczasie przygotowujemy zawiesinę z mąki i wody. Do 100 ml wody dosypujemy dwie łyżki mąki i mieszamy tak, aby nie zrobiły się grudki. Do gotującego się sosu dodajemy 60 g masła. Czekamy, aż się rozpuści, przyprawiamy solą i pieprzem oraz dodajemy przygotowaną zawiesinę. Dodając ją do sosu, ciągle mieszamy. Zagotowujemy i sos jest gotowy. A więcej przepisów znajdziesz na moim kanale na YouTube.